Cześć, witam na kanale Okazje i Gadżety. Dzisiaj przyjrzymy się okazjom cenowym, sprzętom, narzędziom z gazetki Lidla datowanej od dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli od czwartku. Dzisiaj będziemy przeglądać dział ogród. Wcale nie znaczy, że będzie mniej ciekawie, ponieważ oprócz jakichś takich nowości, dziwnych gadżetów czy sprzętów, zobaczymy też fajną piłę, jak najbardziej. Natomiast na sam koniec filmu przedstawię trzy sprzęty, gadżety czy narzędzia. Tam będzie też ciuch, koszula dokładnie, z działu tak naprawdę warsztat. Te wskazane narzędzia czy ciuchy będą natomiast dostępne online. Szanowni Państwo, zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału. Pozwala mi to rozwijać kanał bardzo dynamicznie zresztą, czyli kliknięcia przycisku subskrybuj pod tym filmem. Zaczynamy. Szanowni Państwo, w pierwszej kolejności mówimy o dziale ogród. Zaciekawiła mnie, nigdy bym nie pomyślał, że zaciekawi mnie skrzynka na rośliny, tak naprawdę na rośliny z, z kratką do pnączy dwadzieścia litrów. Jest to nowość, sto dziewiętnaście złotych. Czym mnie tak zaciekawiła? Otóż po pierwsze samym wyglądem, bo wygląda to dosyć ciekawie, dosyć duża wygląda się ta skrzynia, jak za sto dziewiętnaście złotych. Okazuje się, że wymiary to sześćdziesiąt na dwadzieścia osiem na sto centymetrów. W zestawie mamy wkład na rośliny z włókniny oraz materiał montażowy. Do wyboru są trzy kolory. Ta skrzynia ma, tak jak wspomniałem, pojemność dwudziestu litrów. I powiem szczerze, że naprawdę ciekawie to wygląda. No myślę, że pasowałoby do ogrodu tak kupić co najmniej dwie takie skrzynie z tym pnączem, z kratką właściwie do pnączy, ale niemniej jednak no, cena wydaje się atrakcyjna. Dopisano tutaj, że ta skrzynia wykonana jest z naturalnego drewna. No, tym bardziej, jak najbardziej można to polecić. Maksymalne obciążenie dziesięć kilogramów. Idziemy dalej, bo kolejną mamy nowość i tu mnie zaciekawiło, szanowni Państwo, chyba jeszcze bardziej. Otóż mamy solarny odstraszacz zwierząt. I pierwsza moja myśl była taka, że pewnie jakieś ultradźwięki, nikt tego nie słyszy, nie wiadomo, czy to działa, czy nie działa, bo trudno generalnie to określić. Otóż nie, szanowni Państwo, za cenę czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć mamy taki odstraszacz solarny. I tutaj tak, odstrasza ten zwierzęta lampą błyskową oraz dźwiękami o wysokiej częstotliwości. I co ciekawe, mamy cztery aż tryby pracy dla wybranych grup zwierząt lub tryb uniwersalny.
Czujnik, bo tu posiada oczywiście czujnik, czujnik ruchu sto dziesięć stopni. Wspomniany czujnik ruchu ma tutaj zasięg około ośmiu metrów, no też sporo jak najbardziej. I w zestawie mamy trzy wymienne akumulatorki. Także mamy taki odstraszacz, który nie tylko dźwiękiem, ale i światłem odstrasza. No myślę, że znalazłoby się tutaj zastosowanie jak najbardziej. No jestem bardzo ciekawy, jak to będzie funkcjonowało, jak to będzie działało. No nie sposób pewnie tutaj żadnych opinii przytoczyć, ponieważ jest to nowość. No zobaczymy w sezonie, jak się to będzie sprawdzać. Pewnie się jeszcze będzie pojawiało, to będę to omawiał i zachęcał do pisania opinii na temat użyteczności tego sprzętu. Idziemy dalej. Tu będziemy troszkę krócej mówili. Mamy takie w tym wypadku akcesoria do podlewania, cena dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Do wyboru rozdzielacz czterodrożny, opryskiwacze ogrodowe do nawozów ze zbiornika na pianę, drążek natryskowy do wiszących doniczek lub drążek natryskowy do czyszczenia. Mamy również rękawice robocze, trzy pary za trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Dzięki temu za jedną parę wychodzi cztery sześćdziesiąt sześć. Jest to już cena jak najbardziej atrakcyjna. Natomiast po prawej stronie mamy za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć spryskiwacz ciśnieniowy z paskiem i tak dalej. Maksymalnie ciśnienie to dwa i pół bara. Lanca i dysza są z mosiądzu, zabezpieczone przed korozją. Pojemność pięć litrów, tak jak wspomniałem, czyli pięć litrów, spryskiwacz pięciolitrowy za niespełna pięćdziesiąt złotych. Natomiast poniżej mamy spryskiwacz ciśnieniowy dwulitrowy za cenę dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tu już jest taki bardziej ręczny. Wydaje się, że bez paska, no na zdjęciu tego nie pokazano, więc pewnie taki mniejszy do mniejszych zastosowań. Konewka się też przyda. Konewkę można kupić za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, pięciolitrowa, czyli jak najbardziej taka standardowa, no bez dwóch zdań. Nie ma się nad czym tutaj rozwodzić, idziemy dalej. Mamy za to na kolejnej stronie zraszacz trawnikowy, do wyboru nawadniacz obrotowy, zraszacz wahadłowy lub zraszacz kolisty. Tutaj maksymalne ciśnienie już większe, bo cztery bary, cena dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i ten system Parkside Click. Parkside taki własny system uniwersalny wymyślił do, do po prostu mocowania czy węży, czy innych sprzętów ogrodowych, tych końcówek ze sobą. Napisano, że pasuje do standardowych węży. No myślę, że jak najbardziej tak. Poniżej mamy złączkę Lub rozdzielacz do węża ogrodowego, aż siedem wzorów, trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, to się przydaje, tego się kupuje na zaś, to bez dwóch zdań, nawet nie ma o czym mówić, w tym pozytywnym oczywiście tego słowa znaczeniu. Po prawej zaś stronie za siedemdziesiąt dziewięć złotych mamy elastyczny wąż ogrodowy, trzydzieści metrów. Dobra cena, wydaje mi się, że dobra cena jak za, za taką odległość, ciśnienie cztery i pół bara. W zestawie mamy pistolet zraszający, złączkę wtykową i elementy redukcyjne oraz worek do przechowywania tego węża i całego sprzętu. Także taki, nazwijmy to, mini zestaw, jeżeli chodzi o wąż i, i pistolet, tak? Ciekawe, naprawdę ciekawe, chociaż takie zdjęcie dosyć skromne, bym powiedział. Idziemy dalej. Po prawej zaś stronie mamy za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć pistolet zraszający, aż pięć wzorów, regulowana siła strumienia natrysku. Jest to standardem, wszyscy o tym wiemy, nie musimy tutaj się domyślać o takiej funkcji. Dostępne są także takie szersze, węższe, mamy wszystko na rysunku pokazane, czyli generalnie jeżeli chodzi o do ogrodu, o te końcówki, o te złączki, o te pistolety, to jak najbardziej Lidl zaopatrzył się w te sprzęty dosyć konkretnie. Natomiast za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć mamy wąż zraszający i tutaj są trzy wzory. Tu chodzi o te nacięcia, to oczywiście. Między innymi na nacięcia mamy o długości dwudziestu metrów systemem na przykład trzech kanałów, albo mamy piętnastometrowy, który można, rozumiem, ze zdjęcia analogicznie ułożyć na głębokości do pół metra. Tak naprawdę odporne są na, na temperaturę od minus dziesięciu do minus pięćdziesięciu stopni. I dochodzimy do piły, wspomnianej na wstępie piły łańcuchowej, pilarki łańcuchowej spalinowej jeden przecinek osiem kilowata. Cena to trzysta dwadzieścia dziewięć złotych. Szukałem tej, tej piły tej na stronie, nie ma jej dostępnej jeszcze na stronie Lidla. Co istotne w tego typu sprzętach, przede wszystkim długość cięcia, no to, to, to najbardziej nam zależy. Jedno z wielu czynników, ale to jest istotnie ważne. Otóż długość cięcia to trzydzieści sześć centymetrów, czyli całkiem sporo. Pojemność silnika czterdzieści sześć centymetrów sześciennych. Oczywiście jest to silnik dwusuwowy, chłodzony powietrzem, jednocylindrowy. No zdajemy sobie wszyscy sprawę, korzystając na przykład z kosiarek.
Także, także wiemy coś o tym sprzęcie. No, wydaje się, że cena jak najbardziej atrakcyjna, trzy lata gwarancji, no seria zielona oczywiście, bez dwóch zdań, spalinowa, łańcuchowa pilarka. No, bardzo ciekawe, tym bardziej, że w poprzednich gazetkach były dostępne albo akumulatorowe, albo zasilane z gniazdka elektrycznego. Generalnie upraszczając, cena tak po środku, bo były i czarne, i zielone, no powiedzmy mieściła się w tym przedziale cenowym, tak upraszczając. Także do wyboru są trzy. Parkside oferuje te pilarki, piły łańcuchowe i elektryczne, i akumulatorowe, i spalinowe. Daję pod rozwagę. Szanowni Państwo, tutaj zachęcam do komentowania. Napiszcie, z których pilarek najlepiej Wam się korzysta. No ja zdaję sobie sprawę, że jedni mają większe ogrody, mniejsze, mniej do cięcia, więcej drewna do cięcia, ale generalnie chodzi mi o markę Parkside, z których korzystacie i jak one się sprawują. Czy to są elektryczne, akumulatorowe, czy te spalinowe. Dajcie znać w komentarzach. Idziemy dalej. Mamy coś, co się na pewno przyda w ogrodzie, w ogóle w domu. dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za worek ogrodowy na odpady, osiemdziesiąt pięć litrów aż pojemności. Duży, duży. Wykonany jest, wygląda, że bardzo solidnie, tym bardziej, że wskazuje od, na, na to tutaj maksymalne obciążenie, które sięga pięćdziesięciu kilo, więc sporo jak najbardziej. No coś takiego, co się przydaje, no bez jakiegoś efektu wow, natomiast potrzebny sprzęt. Natomiast poniżej mamy akcesoria ogrodowe jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć i są to łopatki do kwiatów, motyki, skrobaki, grabie do liści, kultywatory, łopatki do chwastów, grabki, grabki do kwiatów i tak dalej i tak dalej. Jak to się mówi. Po prawej zaś stronie mamy, no nie wiem jak to do ogrodu pasuje, ale zestaw pędzli cztery lub osiem elementów za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, dwa zestawy do wyboru, no być może do malowania mebli ogrodowych albo coś w ten deseń. Ale niemniej jednak to troszkę akuratnie pędzle do narzędzi ogrodowych trochę mniej pasują. My nie zrażając się tym faktem, szanowni Państwo, e, idziemy dalej. Tak naprawdę to już tyle z działu ogród datowanego od czwartku dwudziestego siódmego marca. I na koniec, Szanowni Państwo, chciałbym Państwu przedstawić, bo jest dosyć ciekawa oferta, jeżeli chodzi o stronę internetową Lidla, czyli, czyli akcesoria z serii warsztat, ale dostępne jedynie w wersji online na stronie Lidla, lidl kropka p l.
Trzy rzeczy, tak to bym powiedział. W pierwszej kolejności ostrzałkę uniwersalną sześćdziesiąt pięć watów, cena sześćdziesiąt dziewięć trzydzieści, przecena trzydzieści procent z dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Możliwość i kąta nachylenia, ostrzenia tych, tych wierteł. Wygląda solidnie. Opinie takie cztery na pięć, nazwijmy to, myślę, że warte zastanowienia. Natomiast poniżej mamy polerkę akumulatorową na te mniejsze akumulatory dwunastowoltowe, oczywiście bez akumulatora i bez ładowarki, za cenę sześćdziesiąt dziewięć trzydzieści. I tutaj zarówno do ostrzałki, jak i do tej polerki oraz do kurtki koszulowej, o której powiem za chwilę. Pamiętajcie, że żeby zadziałała ta niższa cena, trzeba aktywować kupon w aplikacji Lidl Plus, to uprzedzam, ale mówię o tym, żeby gdzieś mi nie umkło. Natomiast wracając do polerki akumulatorowej, myślę, że fajny gadżet, jak najbardziej, fajny sprzęt właściwie. Tutaj co istotne, przede wszystkim to są dwie regulacje, płynna regulacja, ale co jest istotne, niska waga, tam powyżej sześciuset gramów, no mówię oczywiście bez akumulatora, natomiast jest to sprzęt zdecydowanie lekki, no poręczny przez to znajdzie jak najbardziej swoje zastosowanie. I ostatnią rzeczą, czy tutaj ciuchem dokładnie, jest kurtka koszulowa męska za cenę sześćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt trzy. W zasadzie nie wiem, czy to jest kurtka, czy taka gruba koszula. No to już trzeba zobaczyć w sklepie. Mamy na zdjęciach, klikając, mamy dostępne tak naprawdę dwa kolory. Dla mnie czarno, czar, krata czarno-biała albo krata czarno-czerwona. Rozmiary od S do X X L, także myślę, że każdy się zmieści. W tej chwili, jak oglądamy to, tą, tą koszulę wspólnie z Państwem, no to cena na stronie internetowej wynosi osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, natomiast od, bo jeszcze nie wspomniałem, tu te okazje będą troszkę wcześniej niż cała gazetka odnośnie serii Ogród, bo te okazje na stronie internetowej będą od dwudziestego czwartego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Także, szanowni Państwo, to już tyle w dzisiejszym omówieniu. Kolejnej recenzji gazetki będę omawiał z Lidla dział warsztat i auto, także też serdecznie zachęcam. Myślę, że kolejny film pojawi się już w niedzielę, także zachęcam do śledzenia kanału. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!